Dobra.
Siemaneczko, z tej strony Niki.
Ej, nie! Ym, przepraszam, ale niechcący kliknąłem sobie tylko może no, na aparat bym się film wyłączył.
Źle.
Ym, to teraz jeszcze jak
Dobra, seria Minecrafta, bo tam ten film jak się mi usunął, nie? Dobra, wykopmy. Wykopmy trochę tego. Kopmy.
dwie godziny później.
Kopiemy.
Wyjmij. Dobra, niestety po dwóch godzinach jeszcze się to...
Dobra.
Dobra. Kilka minut później.
<laughs> To jest kilka
Jeszcze więcej minut później.
minuty To jest drewniane, drewniane głównie.
Jeszcze! Dobra. Y jeszcze nie wykopaliśmy nic!
Główienko to jest drewniane. Nic jeszcze nie wykopali.
Ja się wkurzę. O, kopię, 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 kopię.
Kopie, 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 kopie.
Kilka, kilka minut później. Nie, prawie że. Jeszcze minutę później. Jeszcze minutę, proszę zaczekać. Później. Yeah! Woo!
Wykopaliśmy.
Wykopaliśmy.
Dałoby się kamień, kamień.
Poczekaj, to jest wykopalisko. Oto.
Dobra, czekaj.
No weź tego.
Czekaj, dajmy to.
Ym, dobrze. Minecraft.
Minecraft w prawdziwym życiu jest fajny. Dobra.
Ej, ja wiem jak zrobić się... Ej, chodźmy, ej, chodźmy do świątyni Majów, chodź.
Czekaj, wyrzucę to sobie. Jest śmietnik obsydianu. Ej, nagrywaj mnie. Ej, wyrzucę śmie ze śmietniku z obsydianu.
Dobra. To chodźmy szybko na plac!
Dobra, wrzuciliśmy do śmietniku. Tak długo kopali.
Ej, no chodźmy na plac!
A i tak to wrzuciliśmy do śmieci.
Chodźmy na plac Minecraftowy. Chodź szybko! Bo huśtawki zajmą. Bo huśtawki Minecraft. Dobra. Ej, a może tam weźmiemy piasek?
Ej, dobra, chodźmy tam. Weźmiemy takie drewno świata. Albo zbierzmy drewno. Bo jak kilofem zbierał drewno. Patrz, nagrywaj mnie.
Dwie godziny później. O, proszę, coś zdobyliśmy.
I to.
No i jeszcze to. No to...
Dobra.
Ja to niestety wykopałem. No, to. Y, poczekaj, mogę sobie jakiś kilo zrobić czy mieczek?
Dobra, weźmiemy sobie y, surowce.
Dobra, to ty na chwilę filmuj.
Mój musi zwalić.
A ja ci mogę?
Nie, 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 ty nie, nie zbieraj. Nie tym kilofem. D- drewno, o tak, tak się zbiera drewno, patrz. Tak, bierzesz, tam coś mleko, o patrz.
O, ja już mam dwie rzeczy, patrz!
Pod, pod, podchodzisz do drzewa i robisz tak.
Dobra, masz.
Ja łapką.
Y, teraz ty mnie filmuj, okej? Okay? Daj mi taśmę.
Crafting.
No, daj mi crafting.
Dobra, czekaj, muszę wyciągnąć sobie.
Daj, po, y, potrzymam. A oto jest kolejny. Ała. Pip, pip.
Pierwszy odcinek. I piszcie w komentarzach, co, co myślicie o tym. Co myślicie o serii z Minecrafta. Zrób sobie tu masz crafting i zrób sobie.
No to do następnego odcinka.
Nie, no.